Opowiem wam dziś historię krwawą, historię z lekkim dreszczykiem. Działo się to w Londynie zasnutym mgłą gęstą i pokrapianym deszczykiem. W Whitechapel, ubogiej dzielnicy, gdzie kobiet swawolnych moc była i gdzie niebezpieczeństwa się czają co krok, opowieść ta się zdarzyła. Pewnego razu pannę powabną mężczyzna zaczepił wieczorem. Nie chciał pokazać swej twarzy dziewczynie, lecz mówił, że nie jest potworem. Jednakże w duszy swej straszny był człekiem i mimo iż z panną flirtował, pod płaszczem swoim obszernym rzeźnicki wielki nóż chował.
Rano dnia następnego detektyw Scotland Yardu znalazł nieżywą dziewczynę z gardłem podciętym i wielką raną w brzuchu, więc zrobił nietęgą minę. Na miejscu zbrodni krwi było wiele, morderca musiał mieć plam od niej kilka. Pomyślał więc, że dość łatwo mu będzie po śladach złapać wśród owiec wilka. Przepytał panny, co znały biedną, nieżywą ofiarę i ludzi w pobliżu żyjących. I pobiegł szukać mordercy w Londynie, śladów krwi i ostrych narzędzi tnących.
Tymczasem wieczór zapadał kolejny i znowu na ciemnej ulicy zbliżał się krokiem sprężystym do dziewki cień wielki w tej samej dzielnicy.
Ranek ludziom ukazał plamę krwi wielką i pannę w jej środku złożoną. Ale tym razem ktoś widział dziewczynę z mężczyzną, co maskę miał nałożoną. Detektyw wskazówki zebrał od wszystkich i spisał je sobie uważnie. I poszedł znów szukać mordercy w Londynie, gdyż sprawę traktował poważnie.
Strachem ogromnym przejęte kobiety starały się chodzić po zmroku parami. Na dwie przyjaciółki nagle ktoś z cienia wyskoczył i stały z bladymi ustami. Poznały, że to mężczyzna w dzielnicy ich pracujący i z ulgą ogromną się śmiały. A on wyciągnął z zapasa nóż i podciął im gardła, znów brudząc się przy tym cały.
Se l'aura spira tutta vezzosa, la Rosa ridente sta, la siepe ombrosa di bei smeraldi, d'estivi caldi, timor non ha. A balli, a balli, liete venite, il fe gradito fior di beltà, che si chiaro al vago fonte, dall'alto monte al mar sen va. Suoi dolci versi spiega l'augello, nell'arboscello fiorito sta, un volto bello all'ombra accanto, sol si dia vanto d'aver beltà. Quest'aura spira e dona freschezza, e una carezza, un bel viso dà, negli occhi belli una lacrima corta, d'amore scorta sul bel seno va. Di chiare nubi e l'aria serena, di gioia piena il giorno sarà, di luce ardente si tinge la sera e la natura nel sonno cadrà.
Gdy świt tylko nastał, kurier doręczył detektywowi list mocno krwią powalany, gdzie zbrodniarz opisywał szczegóły morderstwa, swe myśli i ofiar rany. Poszedł stróż prawa zbierać próbki pisma, żeby odnaleźć mordercę, bo, że kobiety w jego dzielnicy znów giną, bolało go dotkliwie serce. Gdy wieczór znów zapadł spokojny, w tej samej londyńskiej dzielnicy szła chodnikiem kobieta, a za nią podążał mężczyzna po drugiej stronie ulicy. Wyprzedził dziewczynę z łatwością, podał ramię i rozmową zabawiał. I gdy już jej gardło rozpłatał, zobaczył jakiegoś świadka, tak jak się zawsze obawiał.
A lieta vita, amor c'è in vita, fa la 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 la. A lieta vita, amor c'è in vita, fa la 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 la. Chi gioir brama si ricorama, donerà il core al tal Signore, fa la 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 la. Chi gioir brama si ricorama, donerà il core al tal Signore, fa la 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 la. Ne fuggir giova che ognun trova, fa la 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 la. Ne fuggir giova che ognun trova, fa la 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 la. Veloce all'ali e fuoco strani, con questa adora un tal Signore, fa la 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 la. Veloce all'ali e fuoco strani, con questa adora un tal Signore, fa la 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 la.
Porzucił narzędzie zbrodni i martwą dziewczynę czym prędzej położył. Spakował swój cały dobytek pośpiesznie i wielce się przy tym trwożył. Detektyw w końcu połączył zaś fakty wszystkie w jedną zgrabną całość, lecz że nie złapał mordercy i z tego powodu aż po kres dni dławiła go żałość. Taka oto historia zdarzyła się w mglistym Londynie razu pewnego. Mordercę zwano rozpruwaczem, co chyba jasne dlaczego. Nigdy go nie złapano, choć zbrodnie swe znaczył śladem. Sprawdźcie więc wszyscy koniecznie, czy nie jest on waszym sąsiadem.